Chciałem tylko na początku powiedzieć, że dyskusja była bardzo owocna, doszliśmy do ciekawych wniosków i co ważne, stwierdziliśmy, że edukacja regionalna, bo o tym mówiliśmy, jest bardzo potrzebna i co do tego nie mieliśmy wątpliwości. Spieraliśmy się tylko co do formy, metod jej nauczania i przekazywania jej młodzieży. Proszę bardzo, przekazuję głos koleżance.
Także nazywam się Kasia Świtała, jestem z Kolegium Szkół Prywatnych i chciałam Wam przedstawić wszystkie plusy, które przemawiają za tym, że edukacja regionalna jest konieczna dla nas. Po pierwsze jest to wiedza o własnym pochodzeniu. Każdy z nas powinien wiedzieć, skąd pochodzi i jakie są jego korzenie. Myślę, że to powinno być ważne w naszym życiu, jeśli chcemy się rozwijać. Po drugie, integracja z własną grupą społeczną. Powinniśmy się integrować wszyscy, nie powinniśmy być odosobnioną jednostką i myślę, że powinniśmy się utożsamiać z każdym, kto żyje w naszym otoczeniu. Po trzecie, to jest przeciwdziałanie globalizacji. Nigdy nie ujednolicimy naszej kultury z innymi kulturami w Europie czy na świecie. I myślę, że każdy powinien też posiadać jakąś własną autonomię, którą może być na przykład nasza kultura regionalna. No to to samo jest zachowanie tożsamości narodowej. Powinniśmy się utożsamiać z naszym narodem, gdziekolwiek jesteśmy i jakkolwiek się nie zachowujemy. Przepraszam. Rozwijanie postaw patriotycznych. Każdy z nas powinien być patriotą i każdy z nas nie powinien zapomnieć o swoim kraju, o swoim pochodzeniu i o swoich korzeniach, tak? I myślę, że ważne jest dla nas bycie patriotą i myślenie o edukacji regionalnej. Wzmocnienie odpowiedzialności za własną społeczność lokalną. Każdy powinien się liczyć z tym, skąd pochodzi, jakie są jego korzenie i powinien dalej to <laughs> rozwijać to, skąd pochodzi i skąd się wywodzi. Ostatnim aspektem jest aktywne formy przekazywania wiedzy. Tej kultury regionalnej możemy uczyć się w różny sposób, na przykład na rajdach, wycieczkach, niekoniecznie w szkole, siedząc na lekcji i słuchając, co mają do powiedzenia dla nas nauczyciele. Myślę, że to wszystko, co mam do powiedzenia na temat plusów edukacji regionalnej. Dziękuję.
Jeżeli chodzi o same minusy, to spieraliśmy się tutaj właśnie co do metod, ponieważ stwierdziliśmy, że ta edukacja jest potrzebna, jest konieczna, ale tu, kiedy wypisywaliśmy minusy, zwracaliśmy uwagę na, trochę robiliśmy to na siłę, zwracaliśmy uwagę na takie skutki skrajnie prowadzonej edukacji regionalnej. I to może być na przykład, tu mieliśmy rozwijanie postaw patriotycznych, a tu osłabienie tożsamości narodowej. Dlaczego? Kiedy jesteśmy jakimś regionem i bardzo silnie poczujemy naszą odrębność narodową, to może to służyć właśnie zerwaniu więzi narodowych. Widzimy Co się tutaj dzieje w tej chwili na przykład na Śląsku. Tamta edukacja regionalna jest bardzo wysoko rozwinięta, bardzo się dużo zwraca uwagi na tą edukację regionalną i zaowocowało to tym na przykład, że Ślązacy poczuli taką już bardzo, taką potężną odrębność. Oni poczuli, że mogą być tak jakby oddzielnym społeczeństwem, może nawet niektóre ruchy sądzą, że państwem w państwie. Antagonizmy między poszczególnymi regionami. Kiedy uczymy się, że my jesteśmy inni od innych, że my jesteśmy odrębnością, to może to sprzyjać wszelkiego rodzaju konfliktom na tle narodowościowym, na tle regionalnym, kulturowym, rasowym. I właśnie radykalizacja poglądów, to również o czym mówiłem. I postawiliśmy sobie takie pytania. Jak uczyć tej edukacji regionalnej, żeby ona była na wysokim poziomie i żeby ona była dostosowana do naszych potrzeb i do naszych chęci. Czy edukacja regionalna musi być uczona w szkole, czy wystarczy wiedza przekazana przez rodzinę? I to jest ważne, dlatego że pojawiały się w naszej dyskusji takie głosy, że być może po co siedzieć w szkole w ławce i uczyć o edukacji regionalnej, skoro mamy już i tak napięty grafik, skoro przychodzimy zmęczeni ze szkoły i to jeszcze ma być jeden dodatkowy przedmiot albo zabrany z innego przedmiotu. Że to nie ma sensu, że lepiej dowiedzieć się od rodziców, dziadków w domu. Ale jest druga strona medalu, bo dobrze wiemy, że często ta wiedza, którą nasi rodzice posiedli od naszych dziadków, którzy przeżyli tamte czasy starsze, jest inna niż my ją zdobędziemy od naszych rodziców. I cały czas będzie się to osłabiać, więc ta edukacja regionalna być może właśnie powinna być w szkole. I tu również taki wniosek postawiliśmy, że być może warto zaktywizować tych starszych ludzi do tego, aby uczyli dzieci i młodzież nie na podstawie wykształcenia zdobytego na uniwersytecie, tylko na podstawie tego, co wiedzą o własnym regionie i żeby nam przekazywali swoje doświadczenia. W jednym z województw, jeśli dobrze pamiętam, to było województwo podlaskie, zrobiono taki ogromny panel, gdzie koła gospodyń wiejskich w małych regionach, czy też kluby starszych ludzi przychodziły do szkoły i rozmawiały z dziećmi, opowiadali im historię z regionu, robili jakieś wycinanki ludowe. Rozumiem, już kończę. <laughs> Robili jakieś wycinanki ludowe i teraz przychodzą tam 2 razy w tygodniu.
To się sprawdziło i być może powinniśmy zrobić taki program, gdzie nie uczylibyśmy tej edukacji regionalnej jako nauczyciele w szkole w ławkach, tylko właśnie tak. I tu brak kadry. Ostatni punkt, wykorzystam swoje 40 sekund. Brak kadry, czyli jak nauczać tą kadrę, żeby mogła uczyć dzieci. Czy jest kadra wyspecjalizowana do tego, żeby uczyć edukacji regionalnej? Mamy to samo z wychowaniem do życia w rodzinie. Wiemy, jaka jest ta kadra. Wciąż niedoskonała. Wciąż jest, można powiedzieć, że jest niekiedy tragicznie zła. <laughs> Ale trzeba tą kadrę szkolić tak, żeby mogła nas uczyć w efektywny sposób. Dziękujemy bardzo.